Stoję w miejscu, choć droga woła. Jakby noga trzymała mnie w połowie. Pół pedał, pół odwaga, pół decyzja. Wciąż hamuję, choć serce krzyczy: żyj. Za szybą świat śmiga kolorami, a ja wciąż jadę, ale jakby wstecz. Może jutro wcisnę pełen gaz. Dziś jestem tylko cieniem swej treści. W kuchni znowu przypaliłem wodę. Kawa biega szybciej niż ja do snu. Listę zadań zgubiłem pod lodem, bo półpedał to mój życiowy styl tu, tu. Na siłce robię selfie, nie brzuszki. W pracy gram w pasjansa jak zawodowiec. Może jutro ruszę z pełnym gazem, a dziś kręcę piruety w dresach i kapciach. Więc zamykam dzień pół sukcesem. Z łóżka zrobiłem dziś centrum wszechświata. Jutro też wystartuję na raty, bo półpedał to styl, a może strategia. Trochę już mi zniknął w chmurach. Zwrotki śpią na kanapie z pilotem. Ale hej, przynajmniej mam plan. No dobra, mam pizzę i Netflixa mich. Za szybą świat śmiga kolorami, a ja wciąż jadę, ale jakby wstecz. Może jutro wcisnę pełen gaz. Dziś jestem tylko cieniem swej treści. W kuchni znowu przypaliłem wodę. Kawa biega szybciej niż ja do snu. Listę zadań zgubiłem pod lodem, bo półpedał to mój życiowy styl tu, tu. Na siłce robię selfie, nie brzuszki. W pracy gram w pasjansa jak zawodowiec. Może jutro ruszę z pełnym gazem, a dziś kręcę piruety w dresach i kapciach. Więc zamykam dzień pół sukcesem. Z łóżka zrobiłem dziś centrum wszechświata. Jutro też wystartuję na raty, bo półpedał to styl, a może strategia. Trochę już mi zniknął w chmurach. Zwrotki śpią na kanapie z pilotem. Ale hej, przynajmniej mam plan. No dobra, mam pizzę i Netflixa mich. Już mi zniknął w chmurach. Zwrotki śpią na kanapie z pilotem. Ale hej, przynajmniej mam plan. No dobra, mam pizzę i Netflixa mich.